Okej, Marian, zabezpieczyłeś się we wszystko? Dobra, to widzimy się za chwilę i wyruszamy z obozu 2 na biegun, nie na Mount Everest, co ja gadam. Okej, no to cześć. O, cześć widzowie, nie widziałem was. Ale witam w nowym odcinku. Tak, i idziemy na Mount Everest. Żadna ściema. Idziemy prosto na Mount Everest. Znaczy nie Mount Everest, na biegun północny. Więc przepraszam was widzowie, że nie zaczynam od początku. Przepraszam jeszcze za szczekanie pięknego pieska mojego w tle. Ojejku. Ale troszkę w tą grę grałem, żeby sprawdzić, czy się nada do odcinka. No i tak wyszło, że teraz muszę nagrywać odtąd. Więc bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że zrozumiecie, ale wracając, widać już pierwsze przeszkody. Ogólnie nie pamiętam, jak się nazywa gra. No, tu macie. I tak już jak coś to wytłumaczę, mam nick Olkas, bo nie mogłem zmienić. Nie wiem czemu, ale nie mogłem. Na kilerman898 nie mogłem zmienić, więc dlatego mam nick taki, ale da się przeżyć. Aha, bo ja ogólnie dziwną trasę wybrałem. O nie, nienawidzę tej przeszkody. O, ale można ją tak łatwo przejść. Czy ja przypadkiem nie wracam na bieg? Tam skąd przyszłem? Jeśli tak, to po prostu XDDD. Ale lecimy, widzowie, lecimy. O, okej. Nie, dobra, to jest inna strona, bo już widzę, że... Bo przecież to nie było takich mokradeł. Wow! O nie, czyżby to był lód, który może się pode mną załamać? A co się załamał? Wpadłem do wody? O, dobra, wpadłem do wody. Szybko biegniemy po lodzie, po lodzie, po lodzie, po lodzie, szybko. Ciężkie wyzwanie, widzowie, ale dla nas to nie problem. O nie, gorzej tylko, że robi się noc. W takim razie założymy maskę, włączymy latarkę. Żebyście cokolwiek widzieli, widzowie. W sumie wszystko widać, ale okej.
Jeśli nic ciekawego nie będzie się działo, to po prostu zrobimy cięcie. Wtedy ten się wszystko tam pominie to, co tam było. No to widzimy się za chwilę. Ogólnie widzowie, zgubiłem się. I nie wiem, którędy mam iść. Przypadkiem nie tutaj muszę wejść? Tak, chyba tutaj muszę wejść. No tak, wydaje się, że tutaj muszę wejść. Więc wchodzimy tutaj jak nakazał, tylko że to mi zabiera HP. Nie, nie zabiera mi HP, więc kozak. Ale mamy wodę. Dobra, nie zapomniałem wody. Przełęcz. I znowu woda. I kolejna przełęcz. I znowu woda, widzowie. Pamiętajcie, przełęcze i woda są najgorsze. Jeśli widzicie to połączenie, to wiedzcie, co się stało. Ogólnie widzowie, przepraszam, że będę tak mówił tak zwanie <clears throat> przez nos, ale mam troszkę katarek chyba. Przełęcz. Dobra. Teraz pytanie, lewa czy... Nie, to samo wyszło. To samo wyszło. W sumie prawda, no. To samo wyszło. Ale jak chyba nie będę zanudzał was nocą trasą, no jeszcze troszkę podejdziemy, sprawdzimy. Może będzie coś ciekawego. O, ho, ho. Bardzo ciekawe. Głęboka przepaść, a na dole. Dobrze, nie robimy cięcie, bo już widzę, że ciekawa rzecz. Coś, czego ja najbardziej w życiu w tej grze nienawidzę, czyli te głupie drabiny. Ale myślę, że wszystko będzie w porządku. Damy radę i przeżyjemy. Tak, jest 3:00 w nocy, a my idziemy.
Pomału zaczyna nam brakować energii i zaczyna nam brakować wody, to bardzo zły znak, ale ogólnie dobra, trudno, nie przejmujmy się tym. Sprawdźmy tak, musimy dojść, jesteśmy gdzieś, powiedzmy, gdzieś na Mount, nie, jesteśmy gdzieś na Kanada, Glacier i za chwilę będziemy w obozie trzecim i później od razu na biegun północny czy południowy, nie, północ, południe, na biegun południowy. Pewnie jak widać na górze będziecie mówić w komentarzach, znaczy nie wiem, czy będziecie, ale być może będziecie mówić, ale skoro idziesz na biegun i skoro idziesz na biegun północny, to czemu idziesz na zachód czy wschód, bo nie wiem. A powiem wam, nie północ, południe, wschód, zachód. Tak, idziemy na wschód. Rozbity samolot, oj, to coś znaczy i chyba dotarliśmy do obozu trzeciego. Uwaga na pingwiny. Pingwiny są groźne. Jakbyście nie wiedzieli, to pingwiny są groźne. Mogą wydawać się miłe, a są groźne. I checkpoincik. Dobra, teraz mogę sobie zjeść czekoladkę, napić się wody na maksa, dolać sobie wody, wziąć kolejną czekoladę. No i możemy w sumie dalej kierować się na biegun północny. Nie, czyżby to był krwiożerczy pingwin? Krwiożerczy pingwin! Idzie w moją stronę ten krwiożerczy pingwin. Dlatego muszę szybko uciekać od tego krwiożerczego pingwina. Krwiożerczy. Krwiożerczy, nie krwiożerczy. Nie! Teraz pytanie. Czy ja mam tam wyskoczyć? Czy jest tu jakieś przejście? Co mi robi? O się rano! I co? No i spadliśmy.
Postaram się znaleźć jakieś wyjście, widzowie. Jeśli mi się nie uda, to widzimy się za chwilę. Ogólnie, <laughs> widzowie, dalej utknąłem, ale przynajmniej udało mi się wyjść z tego labiryntu. Więc może jeszcze dzisiaj uda się dotrzeć na biegun. Jeśli mogę to powiedzieć, no chyba mogę powiedzieć, albo nie będę mówił. Dobra, nieważne. Ogólnie, widzowie, przyznaję się, zginąłem. I nie jestem pewien, ale chyba prawda. Trzeba będzie iść od nowa. W takim razie, widzowie, żeby już nikomu drogi nie zasmucać. Tak ma się tu trzy życia, jak widać, bo teraz to serduszko jest z napisem 2, a wcześniej było z 3. Więc ciekawostka, można mieć 3 życia, a później wracacie na start. A start jest bardzo daleko, więc nie polecam ginąć, bo wracacie na start. A na starcie jest źle. W takim razie, widzowie, raczej tu nic ciekawego nie będzie, ale widzimy się, jak tylko przejdę ten jakże wielki, skomplikowany no.
Ogólnie widzowie, z Mount Everest mi chyba bardzo nie poszło. Jakim Mount Everest? Z biegunem mi nie poszło, dlatego zabiorę was w kosmos. Żeby nie było nic takiego, zabiorę was w kosmos i będzie super fajnie. No płyń. Idziemy do rakiety, naszej rakiety. Jak coś, to jestem na prywatnym serwerze, na solo serwerze, który można kliknąć poprzez guziczek, tylko ja mam tu Return to Multiplayer. Można tam kliknąć, o, i sobie wejść, tam, jeśli ktoś nie wie. I wjeżdżamy magiczną windą. I ta windowa muzyka jeszcze. O Boże święty. Dobra, to widzimy się przy rakiecie. Widzowie, jestem już w rakiecie. O, widać tu siedzę. I mam lunch. W takim razie widzowie za, tam powinien być, o, za 18 sekund. Startujemy, możecie ze mną odliczać.
Siema, z tej strony kilerman898 z przyszłości.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Zdejmijcie słuchawki, bo będzie bum bum.
Ło, ale to głośne. Kurde, ale to głośne. A, za głośne. Przepraszam widzowie, za głośne to było. Lecimy widzowie na księżyc. O tak, na księżyc. To widzimy się już na księżycu. O, ale mnie mną zawirowało. Kurczę blade. O, ja cię nie mogę. Ale wiruje normalnie pralka. Praleczko moja kochana, płyniemy, płyniemy, wirujemy. Widzowie, patrzcie, jaka piękna ziemia. Wcale właśnie z niej nie odlatujemy, bo nam się na niej nudziło. Wcale właśnie nie zrzuciłem czegoś tam, co poleciało w górę zamiast polecieć w dół. Ale to nieważne. Rozłożyliśmy panele słoneczne. Widzimy się już, jak będę mógł podjąć wybór. Także jesteśmy, widzowie. Mogę podjąć wybór. Czy chcę wrócić na Ziemię? Czy chcę lecieć na stację kosmiczną? Czy chcę lecieć na Księżyc? Widzowie, zrobimy tak. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie na Księżyc.
A w następnym z tej gry polecimy na Księżyc, na stację kosmiczną. Więc Księżyc, widzimy się. Więc widzimy się na Księżycu. Witajcie widzowie na pięknej stacji kosmicznej Księżyc. <laughs> Ziemia Księżyc, tak. Nie miałem innej nazwy, widzowie. Więc witajcie widzowie na stacji kosmicznej. Bierzemy strój. Tak, wiem, że wy teraz nie widzicie, ale trudno. Lecimy przez to przejście. Potem przez to przejście. Wsiadamy i lecimy na Księżyc. Ogólnie widzowie właśnie ląduje. Chodzą tutaj boty, więc spokojnie, nie, to nie jest żaden gracz, to jest tylko bot. Więc skaczemy. Ło, lądujemy. I widzowie, jako że nie robiłbym tego, gdyby nie wy, dlatego pojedziemy na tą górę i zobaczycie co zrobi. Pójdziemy na tą górę, nie pojedziemy. Później przejedziemy się łazikiem, pojedziemy do... Gdzieś tam pojedziemy, albo nie, do tego krateru. Pojedziemy do... Właśnie w tym kraterze jest baza tego ogólnie cała ta taka baza księżycowa. Polecimy na Marsa jeszcze w tym odcinku. Ogólnie dużo będzie się działo. <laughs> Ale dziwnie. Tak jakbym się wspinał po prostu. Więc z tego punktu widzowie chciałbym wam powiedzieć, że tak, jest flaga Polski. Ogólnie musi być. Znaczy nie musi być, jak sobie nie wybierzecie. Stworzę specjalnie dla was konto, nazwę się Widzowie Killermana, ale na razie dedykuję ten księżyc oto moim widzom. Kocham was widzowie. A teraz idziemy po łazik. I możemy też wziąć kamyczek i zrobić wieloryba. <laughs> Wieloryba. Rzucić kamyczkiem. Później ten kamyczek złapać. Pewnie nam się to nie uda, ale bierzemy kamyczek. Szukamy kamyczka. Dobra, olać kamyczek. Mamy nowy. A oto nasz środek transportu.
Więc którym oto środek transportu, którym będziemy się poruszać. O, działa. W każdym razie, widzowie, jedziemy tym łazikiem, który się wywalił, dlatego trzeba dać a chyba że stoi na kołach. Ustał na kołach, jednak zrobił backflipa. <laughs> Widzowie, zobaczcie, widać naszą flagę, którą dedykuję wam. I ten księżyc teraz jest nasz. Teamu Killermana. To jest ten właśnie tak, księżyc Teamu Killermana. I niczyj inny. To jest nasz księżyc od dzisiaj. To jest od dzisiaj, widzowie, nasz księżyc. Jesteśmy, widzowie. Parkowanie równoległe zaliczone. Więc teraz, o, tam jest nasza ziemia, którą niestety nie mogę wam zadedykować, ale kiedyś może. Wpuszczamy sobie ciśnienie. Mogę już zdjąć strój. Gdzie mnie? Otwieram drzwi. Hantelki, bo trzeba poćwiczyć. Hantelki, bo trzeba ćwiczyć, dobrze. Więc z tego miejsca niestety okazuje się, że widzowie będziemy musieli kończyć dzisiejszy odcinek, ale jeśli wam się podobał, to możecie zostawić łapkę albo suba. Możecie co chcecie zostawić. Więc ja bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.